Chcesz odprowadzać ścieki, ale nie wiesz, jakie rozwiązanie jest właściwe? Dowiedz się, dlaczego warto postawić na biologiczne przydomowe oczyszczalnie ścieków. Specjalnie dla Ciebie porównujemy wszystkie dostępne na rynku rozwiązania. Na podstawie przedstawionych wad i zalet przekonasz się, który system jest najlepszy dla Ciebie. Szambo. Zaletami takiego rozwiązania są niskie koszty zakupu i montażu, bezawaryjność i bezobsługowość. Wadami są m.in. napełnienie się zbiornika w najmniej odpowiednim momencie, jak uroczystość rodzinna czy święta, brak możliwości ponownego wykorzystania wody, uciążliwość w częstym wybieraniu oraz wysokie koszty eksploatacji. Kanalizacja. Jedyną zaletą kanalizacji jest jej bezobsługowość. Jej minusami są wysokie koszty eksploatacji, obowiązek budowy przyłącza do systemu kanalizacyjnego, jeżeli takie rozwiązanie przewidują plany gminy oraz ograniczony dostęp. Oczyszczalnia drenażowa. Jest tania w zakupie i utrzymaniu, jednakże aby móc zastosować takie rozwiązanie, grunt musi spełniać odpowiednie warunki. Problemem przy tych oczyszczalniach jest możliwość zakolmatowania, czyli zapchania przepustowości gleby po dłuższym okresie użytkowania. Wtedy konieczna jest wymiana gleby, co jest bardzo kosztowne. W dodatku coraz trudniej otrzymać pozwolenie na montaż tego typu oczyszczalni. Przydomowa oczyszczalnia biologiczna. Jest to najkorzystniejsze i najbardziej ekonomiczne z przedstawionych rozwiązań. W ciągu 10 lat koszt użytkowania oczyszczalni biologicznej przez czteroosobowe gospodarstwo domowe jest siedmiokrotnie niższy niż koszt eksploatacji szamba. Kolejną zaletą jest to, że oczyszczoną wodę możemy ponownie wykorzystać na przykład do podlewania roślin. Montaż oczyszczalni jest bardzo szybki i dozwolony w każdych warunkach gruntowych. Przydomowa oczyszczalnia biologiczno-chemiczna. Działa podobnie jak oczyszczalnia biologiczna, jednakże dodaje się tu cyklicznie środek chemiczny, który ma obniżać ilość fosforu w ściekach do poziomu zgodnego z normami Unii Europejskiej. Wadą tego systemu jest konieczność osobistego dozowania środka chemicznego bezpośrednio do oczyszczalni. Zaletą to, że można montować ten rodzaj oczyszczalni w aglomeracjach, które mają powyżej 100 tysięcy mieszkańców. Podsumowując, jeśli nie masz obowiązku podłączenia kanalizacji, najlepszym rozwiązaniem będzie przydomowa oczyszczalnia biologiczna. Jest to funkcjonalne, a zarazem najtańsze i najbardziej ekologiczne rozwiązanie. Dowiedz się więcej o biologicznych oczyszczalniach ścieków. Wejdź na naszą stronę internetową www.oczyszczalnia.net lub zadzwoń pod numer 506 226 116.